Lepiej, żeby teraz takie dziecko, nie wiem, no przehulało całą swoją tygodniówkę, niż potem jak będzie dorosłym, żeby wydało całą swoją pensję. 2/3 Polaków nie czuje się bezpiecznie finansowo, że to one są wyznacznikiem naszej wartości, czy to my nadajemy pieniądzom wartość.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj wspaniały gość Dorota Wiśniewska, FinKids. O edukacji dzieci dzisiaj sobie porozmawiamy. Dzień dobry.
Witam serdecznie, cześć. <laughs>
Okej, sprawa prywatna. Mój syn pierwszy ma 8 lat, więc gdzieś tam wchodzi w ten zakres 7-10 lat waszego projektu. No to opowiadaj, dlaczego właśnie mój syn powinien uczyć się, powinien się rozwijać tutaj ekonomicznie, finansowo.
Znaczy 7-10 lat to jest bardzo dobry czas na edukację finansową, natomiast ja bym chciała na początku powiedzieć, że to nie jest absolutnie tak, że dopiero dziecko, które ma 7 lat, powinno zacząć uczyć się o finansach. To jest coś, czego tak naprawdę uczymy dzieci no prawie że od ich urodzenia, bo co prawda wiadomo, że z trzylatkiem nie rozmawiamy <clears throat> o tym, co to jest inflacja na przykład, ale takie dziecko też już bardzo obserwuje. I są badania, które na przykład pokazują, że czteroletnie dzieci, czteroletnie, tak samo jak dorośli już reagują na pieniądze. Na przykład w kontakcie z pieniędzmi stają się wytrwalsze i lepiej rozwiązują zadania, wytrwalej i skuteczniej. Dzieci cztero-pięcioletnie też już wykazują różny poziom materializmu w zależności od tego, jak na przykład z jakich rodzin pochodzą, tak? Właśnie jakie ich rodzice mają podejście do pieniędzy. Także ta edukacja finansowa to jest tak naprawdę od najwcześniejszych lat, nie dopiero od 7-10 lat. Natomiast już nawiązując do twojego pytania, no, generalnie im wcześniej, im więcej rozmawiamy z dziećmi o tych pieniądzach, pokazujemy im też, jakby dajemy im też możliwość doświadczać tych pieniędzy, nie tylko sama rozmowa, ale przede wszystkim doświadczenie, tak, to żeby one miały swój budżet, mogły wydawać, zadłużać się, bo to też jest ważna nauka, tak? Mogły nie móc sobie pozwolić czasem na coś, tak? Coś musieć poczekać czymś. To wszystko są bardzo ważne rzeczy, których dobrze, żeby nauczyły się jeszcze zanim będą podejmować bardziej odpowiedzialne decyzje, tak? Lepiej, żeby teraz takie dziecko, nie wiem, no przehulało całą swoją tygodniówkę, niż potem jak będzie dorosłym, żeby wydało całą swoją pensję i nie mogło sobie opłacić mieszkania na przykład, prawda? Więc no, dobrze, żeby te doświadczenia jak najwcześniej dzieci nabyły.
Tak, ja mam taki przykład, właśnie mój syn najstarszy, jak słyszy, że nie ma problemu, synku, kupię ci to, ale wezmę z twojej skarbonki, z twoich oszczędności.
Nie potrzebuję, nie chcę tego, gdzie tam, nie chciałem w ogóle.
<laughs> Tak.
A drugi syn przehulałby całe pieniądze, wszystkie. On jest młodszy, właśnie 5-latek, wszystko, super Zinksy chce, już teraz wszystkie, Piratixy, proszę, wszystkie gazetki ze sklepu. Więc tutaj akurat jest błąd, zrobiliśmy na pewno gdzieś błąd, bo on od razu chce wydawać wszystkie pieniądze. Dam ci też fajny przykład, może też, no, śmiało.
Ja przepraszam, jeszcze tylko wejdę w słowo, bo wiesz, niekoniecznie jest tak, że musieliście jakiś błąd popełnić. Dzieci mają też różne temperamenty i duża część tego, jak my się zachowujemy w stosunku do pieniędzy, to nie tylko jest kwestia wychowania, ale też geny. Jest też dużo badań, które dowodzą właśnie, że to, jaki zasób genów odziedziczyliśmy, że to też bardzo wpływa, na przykład właśnie, czy jesteśmy introwertykami, czy ekstrawertykami, czy jesteśmy, nie wiem, no bardziej tak się lubimy kontrolę, czy lubimy ryzyko, tak? Więc to też wpływa na to.
No to mój syn na pewno drugi jest ryzykantem, uwielbia grać w gry losowe, więc lubi coś, co dopiero wypadnie, bo ten dreszczyk już, no to już będzie hazardzista młody.
Mhm. Tak. Tak, ale przepraszam, bo jeszcze jeden przykład chciałeś podać.
Tak, chciałem ci powiedzieć o szkole, bo też szkoła, rozumiem, też jest ważna w tym procesie edukacji, chyba bardzo ważna.
Tak, tak.
To mieliśmy taką fajną rzecz, taką akcję w szkole, że dzieci w różnych grupach miały przygotować różne produkty, albo usługi, albo produkty.
Mhm.
I potem mieliśmy taki jarmark dla całych rodzin, gdzie te rodziny kupowały od tych dzieci produkty. To popcorn, jakieś tam zawieszki, zakładki do książki, przeróżne produkty. Jakiś rodzic się zaangażował i robił jakieś wydruki zdjęć w czasie rzeczywistym z tymi dziećmi, przeróżne jakieś takie rzeczy, drobinki. Plus do tego jakieś gry sportowe, gdzie za wszystko tam trzeba było tam wrzucić, bo dzieci razem kolektywnie zbierały pieniądze na przedmiot do szkoły i to chyba była trampolina czy coś w tym stylu, że uzbierały sobie na sam koniec.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jakie jest pytanie, ale czy rozumiem, że to jest bardzo ważne, żeby też takie coś doświadczały, tak?
Tak, myślę, że to jest bardzo ciekawy przykład, jak można rozbudzać u dzieci tą przedsiębiorczość, prawda? Że one też raz, że mogą same coś przygotować, co potem jak zostaje sprzedane, one widzą, tak, faktycznie to działa, tak, jest.
Tak, one wydawały pieniądze, więc dostawały 50 zł, musiały też liczyć.
Tak, tak, dokładnie. Też, tak, to też jakaś nauka matematyki w praktyce, która jest na pewno dużo przyjemniejsza niż takie liczenie w zeszycie po prostu, prawda? Ale również to poczucie właśnie mam wpływ, tak, że to coś, co zrobiłem, zrobiłam, że pomogło szkole i mamy tą trampolinę, tak, że mam wpływ. To też takie, to poczucie wpływu też bardzo podnosi u dzieci poczucie pewności siebie, więc to też jest istotne. Natomiast no to jest jeden z elementów, bo Chyba jeszcze ważniejszy w moim przekonaniu jest to, żeby ten swój taki samodzielny budżet mieć, tak? No bo jeżeli to jest wspólne, no to gdzieś tam wiadomo, jak znamy z historii Polski, prawda, to tak czasem działa, czasem nie działa, tak? Więc to jest, fajne są takie inicjatywy, tak żeby zainspirować, natomiast docelowo wydaje mi się, że jeszcze ważniejsze jest to, żeby dziecko samo mogło na swoich pieniądzach doświadczać i tych dobrych decyzji, i tych złych decyzji, które też powinniśmy im pozwalać doświadczać.
Zdecydowanie. A chciałem się dowiedzieć takie też prywatne słowo, czy prywatna kwestia, czy granie w gry fabularne to jest, ja jestem właśnie wychowany, ja sądzę, że jestem chciwy właśnie z tego powodu, chciwusem, albo inwestuję przez to, że wcześniej grałem w gry fabularne, gdzie na przykład za zadanie dostawało się wypłatę ileś tam sztuk złota i tymi pieniędzmi trzeba było operować. To jest takie konto demo do operowania pieniędzmi. Czy takie właśnie gry związane z finansami, z pieniędzmi, jak Monopoly, czy właśnie gry fabularne Warhammer i tak dalej, i inne, też pomagają w tej edukacji. I są takie gry finansowe?
Znaczy, na pewno warto korzystać z takich gier demo, dlatego że one pozwalają w jakiś sposób właśnie doświadczyć, tak? No to są mimo wszystko wirtualne cały czas pieniądze, ale no one pozwalają doświadczyć pewnych zależności, tak? Że jak zrobię ruch X, to w następstwie tego pojawi się sytuacja Y, tak? Więc jak najbardziej. Ja bym tylko przyczepiła się do jednego, co powiedziałeś, bo powiedziałeś, że może stąd ta chciwość. Ja przyznam, że nie widziałam żadnych, trochę przerobiłam jakichś tam różnych badań, jeśli chodzi o chciwość, tak, z tym pojęciem. Nie widziałam żadnych związanych z grami. Raczej to jest tak, że chciwość na przykład rośnie w nas, tak, czyli ta żądza pieniądza, dlatego że w pieniądzu upatrujemy sensu jakiegoś życia, tak, naszej wartości, że chcemy, mamy właśnie niższe, na przykład niskie poczucie wartości, tak, i chcemy właśnie pokazać tym pieniądzem, że mamy taki status społeczny, który nas właśnie nobilituje właśnie do bycia w tej lepszej grupie.
Nie, to mi bardziej chodziło o to, że ja nie lubię wydawać pieniędzy na różne rzeczy.
A, okej.
Chciwość z tej strony, nie tam, że chcę więcej zarobić, bo cały majątek oddałem dzieciom właśnie na szkołę i na przedszkole, ale chodzi mi o to, że ja nie chcę kupować jakiegoś przedmiotu, bo czuję, że nie chcę wydawać, no, nie chcę wydawać, no nie wiem, tutaj krakowski styl życia, <laughs> czy z Poznania.
Jasne, jasne. No i bardzo znaczy, powiem, że ja jestem z Warszawy, ale mi ten styl życia też bardzo jest bliski. Myślę, że no jak nawet spojrzy się na to właśnie, jeden ze slajdów, który dzisiaj pokazywałam, jakie oszczędności mamy jako Polacy, prawda? 2/3 Polaków nie czuje się bezpiecznie finansowo, ma na tyle mało oszczędności, że nie czuje się bezpiecznie finansowo. W tym badaniu właśnie, które przytaczałam, tam nie było tego na slajdzie, ale to jest gdzieś granica, dla większości Polaków to są oszczędności mniej więcej na 6 miesięcy. No to jeżeli 2/3 Polaków nie ma oszczędności na 6 najbliższych miesięcy, No to to jest masakra, tak? Więc czy ten krakowski styl życia to jest źle w takim razie? No mi się wydaje, że raczej odwrotnie, tak? Że raczej może za mało tego krakowskiego stylu życia mamy, właśnie skoro nie mamy oszczędności na 6 najbliższych miesięcy.
I myślisz, że jesteśmy w stanie wyeliminować, zatrzymać, bo to jest taka trauma pokoleniowa, rozumiem, że przekazujemy te problemy właśnie z rozrzutnością i tak dalej. Czy te nowe pokolenie, które będzie miało lepszą edukację finansową, jest w stanie mieć właśnie lepsze, godne życie, ten runway nie będzie na 6 miesięcy, tylko będzie na 5-10 lat?
Wydaje mi się, że to jest raczej tak, że jako że właśnie pokolenie naszych rodziców, naszych dziadków miało właśnie dużo gorsze warunki życia, to my sobie trochę to właśnie odbijamy teraz, tak? Czyli właśnie raczej w drugą stronę, nie to, że przekazujemy z pokolenia na pokolenie, tylko właśnie bardziej na zasadzie, że właśnie chcemy czegoś więcej niż właśnie mieliśmy w dzieciństwie, tak? Ale tak, zdecydowanie wierzę w to, że jesteśmy w stanie nauczyć nasze dzieci i edukacja finansowa jest w tym bardzo istotna nie tylko z tego powodu, że to jest wiedza, którą przekazujemy dzieciom, tak, czy takie właśnie doświadczanie tych pieniędzy, ale w edukacji finansowej zawiera się również coś jeszcze może ważniejszego, żeby lepiej zarządzać pieniędzmi, a konkretnie postawy wobec pieniędzy. Czyli właśnie to, o czym już wcześniej wspomniałam, jak my podchodzimy do tych pieniędzy, czy traktujemy je tak, że to one są wyznacznikiem naszej wartości, czy to my nadajemy pieniądzom wartość, tak, w zależności od tego, co z nimi zrobimy, czy wydamy je na coś dobrego, czy na coś złego. Więc czy one rządzą nami, czy my rządzimy nimi. To jest właśnie bardzo istotny element również edukacji finansowej.
Tak, rozumiem, żeby pieniądze były narzędziem, a nie tym celem w życiu, że ja muszę zarobić i tak dalej, że to ma być narzędzie do tego.
Tak. Tak, dokładnie.
Bardzo ci dziękuję, to była bardzo przyjemna rozmowa o edukacji dzieci.
Dziękuję również.
Jeszcze tylko chciałem się dowiedzieć, bo tam widziałem na FinKids, że szykujecie jakąś platformę i co na tej platformie będzie?
Tak, na tej platformie ma być kurs interaktywny dla dzieci, który będzie składać się z wykładów, takich mini wykładzików może bardziej, gier komputerowych dla dzieci oraz różnych dodatkowych prac, ale tu nie chciałabym jeszcze zdradzać szczegółów.
No dobrze, to jak to będzie już, to ja wtedy sobie zrobię test i będę z dzieciakami pierwszymi testerami właśnie tej platformy.
Super.
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, komentujcie, udostępniajcie i zadawajcie pytania. Cześć!